No cześć wszystkim, witam was w kolejnym odcinku skrzydłowego z randomami. Oczywiście standardowo mapy, jest to pula siedmiu map: Vertigo, Inferno, Overpass, Cobblestone, Train, Nuke i Short Dust. Short Dust. No, jeżeli któraś z tych map wam się nie podoba w tej puli, no to możecie jak najbardziej tutaj pisać w komentarzach, która, no, z tego co słyszałem, niektórym się Short Dust na przykład nie podoba, a teraz takiego nam oto wylosowało. No i zaraz zobaczymy, kogo nam tutaj przysłało. Kogo nam tutaj przysłało do zmierzenia się. No jaka też strona? Mamy stronę terrorystów. Już tutaj mamy pierwszego przeciwnika. Jest nim najprawdopodobniej jakiś Turek, biorąc pod uwagę nick. Zaraz zobaczymy tutaj, oczywiście teraz wam się wyświetli jego, jego profil, a jest to jednak Niemiec. Tak mi się wydawało, że to może być albo Niemiec, albo właśnie Turek. Tutaj jednak będzie, będzie to Niemiec. <laughs> Nawet w znajomych ma kogoś takiego jak Familienpizza, czyli pizza familijna. No i mamy tutaj też drugą osobę. I to będzie Rusek. Tak więc nick dosyć oryginalny, no bo jest to oczywiście człowiek bez serca, takim w luźnym takim tłumaczeniu. Ewentualnie bezsercowiec. No, ale jest on z, z Rosji, więc bardzo ciekawe. Jeszcze mój teammate, tak jak widzicie, się nie pojawił, więc no, wygląda to dosyć imponująco. <laughs> No ciekaw jestem, ciekaw jestem, kto będzie moim teammateem. Jak na razie jest to bot Nikodem, który no, raczej nie pomoże mi w zwycięstwie.
Bye, have a great time.
No a tutaj, korzystając oczywiście z okazji, będę sobie nabijał fragi na moim Glocku. No i, i tyle by było, jeżeli chodzi o okazję. E, więc tak, poczekam sobie na spokojnie, tutaj jest rozgrzewka, e, więc wydaje mi się, że możemy zrobić cięcie i, i poczekać po prostu, aż, aż mój teammate przyjdzie do nas i wtedy też od razu pokażę jego profil, więc robimy cięcie. No i mamy mojego teammate'a, tak więc <laughs> wreszcie dołączył do nas pa, pan, no może nie będę tego czytał, ale Dosia to jest oczywiście ten gracz z Rosji. No, ciekaw jestem, czy to będzie Polak, czy to będzie e, Rusek właśnie. No, z tego co widać, no, jest podobno z Afganistanu, w co najprawdopodobniej wątpię. Bardzo dużo rosyjskich przyjaciół, więc wydaje mi się, że przyjaciół, no przyjaciół, bo to są dla niego przyjaciele, to nie są koledzy, tylko to są przyjaciele. Mm, nazywa się podobno Densik Achiniesik.
No, na ile to jest prawda, tego akurat nie wiem, ale mamy tutaj oczywiście szeregowy trzeci stopień, już medal odebrany za dwa tysiące dwudziesty, dziewiętnasty, osiemnasty, siedemnasty i nawet szesnasty, więc wydaje mi się, że ten gracz będzie graczem doświadczonym i tutaj niestraszne jest właśnie granie z nim w duecie. Więc zobaczmy, czy jest niemową tak jak gościu z poprzedniego odcinka, czy też się odezwie, czy też powie cześć. Cały czas gramy jakieś takie forsiki, jakieś coś, no on teraz może tak naprawdę zagrać Akacza. Tak też właśnie zrobił. Ja zagram Eko. E, tak więc razem z, ze Smokiem, no i zobaczymy, gdzie on pójdzie, ja po prostu pójdę za nim. Zero komunikacji, tak jak już mówiłem. Ja pierwszy w tej serii się nie będę odzywał. Jeżeli ktoś się będzie chciał odezwać do mnie, ja też się będę odzywał. Wiem, że niektórzy mogą powiedzieć, że jest to głupie, no bo brak komunikacji w drużynie wiąże się z tym, że możemy przegrywać. Niemniej jednak, no jeżeli on by chciał się komunikować, to wydaje mi się, żeby się na pewno odezwał. Ja nie potrzebuję komunikacji <laughs> do gier. Ja potrzebuję eliminacji, ale jak widać, eliminacja jest przy stronie antyterrorystów w tym momencie, no bo eliminują nas trzy do jednego. Natomiast wydaje mi się, że zaraz będzie to właśnie wynik cztery do jednego. No i łyk yerby będzie tutaj niestety konieczny. Jednak pan Dosia bardzo ładnie sobie poradził. Nie mogę na niego narzekać. Świetny teammate. Ja zachowuję się jak ostatni głąb. No tutaj oczywiście pan Dosia mógłby mi rzucić akacza oczywiście. Nie będę od niego tego wymagał. Jestem noobem, więc no. Rozumiem, że, że nie chce mi tego, tego akacza dać. No tutaj jeszcze rzucam mu kłody pod nogi w postaci właśnie flashbangów. No i bardzo ciekawe, on zresztą też. A tutaj już powoli pewnie w smoke'a podchodzi jego kompan. Teraz zobaczymy, czy wychyli. No to już powoli ktoś wychyla tą A W P i leży, ale ja tu dostałem bardzo ładnego headshota od Niemca.
Don't peek, man.
O, don't peek man. I am not picking.
Yes. Sure.
Nie pikowałem, jakby nie patrzeć.
I pick uh, three.
Okej. Jest komunikacja.
Just hold, just hold, don't push.
Okej, okej.
Ah.
Ale jest komunikacja, bardzo się cieszę, jest komunikacja. jeden jeden siedem. Świetne statystyki, naprawdę idealne na odcinek. Tak jak mówię, nie chcę tutaj niczego ukrywać. Będę wrzucał też.
Go rush. Hey.
Okej. E, oni tam jakiś poziom reprezentują, ja tak jak widać niezbyt. Muszę się wziąć za, za siebie, za siebie, inaczej kurczę, przegramy to dziewięć do dwóch. Piękny U S P. O. A co to się tu dzieje? Gdzie ty się tam patrzysz, kolego? Co ty tam widzisz? Też tak właśnie myślałem, że, że nic. Ale się wystraszył chłopak, myślał, że stamtąd ktoś mógł pójść. No ja go rozumiem, no. Biedny, niedoświadczony na polu bitwy. O, nareszcie mam jakiegoś fragensa. Mogę się poszczycić właśnie fragiem. Drugim zresztą w tej...
I'm low, I'm low.
Okej. No, no. Uratował tą rundę. Uratował na pewno. Okej, buy pistol. No to, to robimy to, to co mówi. Nie, nie mówił jaki, być może chodziło mu o Digla.
Wait on car, wait on car, okay?
Okej, okej. Tutaj taktyk, taktyk. On musi prowadzić tą drużynę. Czekam na aucie. A nie, onkar, dobra. No teraz, teraz czekam na aucie, tak jak chciał. Nie mówił behind. No teraz niestety nie zrobię to e, z jego planu.
Low. Nice try, nice.
Thank you, thank you. Tak więc tak to wygląda. No. Mamy punkt meczowy niestety tutaj. Przydałoby się. A ja będę dobrym teammate'em. Ja mu rzucałem czwórkę, od niego będę chciał Famasa. Dobra. Myślałem, że, że nie kupi sobie M cztery. Za jego oszczędności jednak kupił. Nie będę też jakoś specjalnie raszował. Stawię się tak bardziej agresywnie, ale nie jakoś bardzo mocno. To już paka zaplantowana.
Low, low. Uh, wait, uh, three, three.
Skill, no zrobię to dla ciebie.
Just off, off.
Łopa blać, no to było mocne, powiem szczerze. Bardzo dziwny odcinek dzisiaj, ale to było naprawdę bardzo, bardzo mocne. Ja chciałem wam serdecznie podziękować i serdecznie was przeprosić za moją dzisiejszą postawę. Niemniej jednak było ciężko, trzeba to było przyznać. Do zobaczenia w następnym odcinku.